Tomasz Ziółkowski. Filozofia prawdziwa. Fałszywy Euklides. Wykład 15. Fałszywy Euklides to prawidłowy lub błędny ciąg teorii, który jest zbudowany na błędnej teorii lub błędzie w teorii lub na błędnym związku pomiędzy teoriami. Fałszywy Euklides tworzy tym samym kolejne błędne teorie oraz rozwija początkową błędną teorię w cały błędny system teorii. Fałszywy Euklides stanowi zagrożenie dla wszystkich rozbudowanych systemów racjonalnych i logicznych. Fałszywy Euklides, czyli błędny system teorii, oparty na błędnej teorii początkowej, nazywamy inaczej ideologią. Fałszywy Euklides jest dużym zagrożeniem dla wszelkich złożonych teorii, a zwłaszcza im bardziej są rozbudowane. Im bardziej teoria jest rozbudowana, tym istnieje więcej miejsc, w których można popełnić błąd, a tym samym spowodować tworzenie kolejnych błędnych teorii. Na błędzie popełnionym w wielu możliwych miejscach danego systemu zbudowanej teorii lub teoriach pochodnych. W fałszywym Euklidesie błędy mogą wynikać na przykład z błędów w doświadczeniach, na przykład w obserwacjach, kiedy warunki do obserwacji lub warunki obserwującego są błędne. Mogą istnieć błędy ponownych doświadczeń tego samego rodzaju faktu. Może istnieć błąd zaistnienia błędnej teorii, którą doświadczenie ma potwierdzić. Może istnieć błąd błędnych wniosków wyciąganych z danego doświadczenia. Może istnieć błąd ustalenia błędnego związku pomiędzy faktami lub teoriami lub wnioskami. Tak więc istnieje cały zestaw miejsc, w których rozbudowana teoria lub inne teorie na niej opartych może dotknąć błąd. Im bardziej rozbudowana jest teoria, tym więcej jest miejsc, gdzie może zaistnieć błąd. A wystarczy tylko jeden błąd w systemie teorii, aby cały ten system teorii okazał się błędny. Dlatego należy ograniczać teorię lub system teorii do minimum, czyli do jak najkrótszej drogi pomiędzy teorią a weryfikacją tej teorii, czyli doświadczeniem tej teorii. Filozofia prawdziwa, jak każdy system teorii oparty na aksjomatach, również jest zagrożony fałszywym Euklidesem. Filozofia prawdziwa jest jednak najmniej zagrożona fałszywym Euklidesem, bo filozofia prawdziwa opiera się na najkrótszej drodze pomiędzy faktem, inaczej mówiąc doświadczeniem, a teorią. Patrząc na rozbudowane teorie matematyczne lub fizyki teoretycznej, można obawiać się, iż może dotykać je fałszywy Euklides. W filozofii prawdziwej unikamy tworzenia rozbudowanych teorii oraz oddalających się od doświadczenia. W filozofii prawdziwej z ostrożnością i nieufnością podchodzimy do wszelkich rozbudowanych teorii.
odbiegających od doświadczenia. Tym bardziej im bardziej rozbudowana jest teoria oraz teoria odbiega od doświadczenia.